Jeśli interesujesz się przyszłością motoryzacji i samochodów elektrycznych, to jest wiadomość, na którą czekałeś. Polska umacnia swoją pozycję jako kluczowy gracz w europejskim łańcuchu dostaw dla pojazdów elektrycznych. Amerykański gigant Ascend Elements oficjalnie wchodzi do Polski z ogromną inwestycją. To przedsięwzięcie ma potencjał, by całkowicie odmienić gospodarczy krajobraz regionu Opolszczyzny. Firma zakupiła imponującą działkę o powierzchni czterdziestu czterech hektarów na terenie Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej w strategicznie zlokalizowanej miejscowości Wrzoski koło Opola. W nowym zakładzie będą produkowane zaawansowane materiały katodowe do baterii litowo-jonowych, które są sercem każdego pojazdu elektrycznego. To jedna z największych i najważniejszych inwestycji zagranicznych w naszym kraju w ostatnich latach. Na początkowym etapie zatrudnienie znajdzie około dwustu osób, ale to dopiero początek, z ogromnym potencjałem wzrostu w miarę rozwoju projektu. Ascend Elements jest obecne w Polsce od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kontynuując pracę nad innowacyjnym recyklingiem baterii, które wcześniej prowadziło w Zawierciu. Inwestycja przyniesie korzyści nie tylko poprzez nowe miejsca pracy, ale także przez współpracę z lokalnymi dostawcami i uczelniami, wspierając rozwój kadr i technologii. To potężny impuls dla gospodarki, rynku pracy i sektora czystych technologii w Polsce.